Dashboard, witam Was w kolejnym odcinku. W takim odcinku chyba, chyba może to jest ostatnie nasze wyjście na bykowisku. No ciężko idzie z tymi Danielami, to nie jest wcale takie łatwe, nie było pogody. Ogólnie coś nie bekają. Przyjechaliśmy dzisiaj po południu. To jest taki odcinek potargowy. Potargowy po Carpathi Hunting w Rzeszowie. I tutaj zaraz na początku, zanim sobie przejdziemy już do takiego mięsa, czyli do polowania, chciałem jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim tym wszystkim, którzy nas odwiedzili na targach, wszystkim y, uczestnikom targów, y, kolegom, którzy pomogli nam to stoisko zbudować. Y, nie będę wymieniał z imienia, żeby nikogo nie pominąć. Y, koleżance i koledze, którzy pomogli nam stoisko rozebrać, to Danielowi i Magdzie, Klaudii, która nam pomagała, ogólnie całej ekipie, no ale przede wszystkim widzom, którzy do nas doszli na to stoisko. No i odwiedzili nas, zrobiliśmy sobie zdjęcia, pogadaliśmy, z każdym się starałem zamienić chociaż tam dwa, trzy zdania, ale jak widzieliście, ludzi było ogrom, impreza się przyjęła, więc myślę, że za rok się tam w Rzeszowie spotkamy. A po drodze, pewnie po drodze będziemy mieli Poznań, będziemy mieli może Kraków, Warszawę, zobaczymy. No dobra, to teraz słuchajcie, nie przedłużając, yy, idziemy sobie dalej na podchód. Posłuchamy, czy bykają Daniele, czy się odzywają. Poszukamy jakiegoś byka. Yy, oczywiście, jak spotkamy jelenie, to też strzelimy. Tak, mamy tutaj jeszcze byki, mamy tutaj łanie na tym obwodzie. Yy, Danielowych łań strzelać nie będziemy w bykowisko. Yy, kozę to, to ostatecznie chyba, ale wydaje mi się, że raczej nie. No ewentualnie jakbyśmy gdzieś dziki naszli. Yy, popolujemy dzisiaj z podchodu. Dzisiaj, słuchajcie, wrócił pastor Blazera, pytaliście tam niektórych, także już mam dwójeczkę z powrotem. Yy, ostatnią, bo większość się sprzedała. <laughs> Więc na targach między innymi mieliśmy dwa kartony, wszystkie poszły. Yy, no i powiem wam, że idziemy trochę pochodzić. Ja sobie załaduję yy, Kiplaufa dzisiaj, R W S osiem pięćdziesiąt siedem. Yy, dzisiaj mamy takie polowanie typowo z podchodu, typowo na lesie, więc nie wiem, czy nie beka z tyłu. Musimy wejść do lasu, bo tu trochę wieje. Więc sobie załadujemy broń, ustawimy sobie krotność na sześć i będziemy powoli przemierzać. Mamy tu jedną remizę, taką bykowiskową, później tam drugą. No wyjdziemy, poszukamy, może spotkamy Daniela. Mm. Oglądajcie odcinek uważnie, bo będziemy pozdrowienia dla specjalnych dwóch widzów. Najpierw pozdrowię tu kolegę Pawła, on już będzie wiedział, o, o co chodzi. A w dalszej części materiału będzie dwóch specjalnych takich naszych fanów, wiernych fanów. I zobaczycie, o kim mówię, ale to w dalszej części materiału. Dobra, nie przedłużamy. piętnasta trzydzieści. Ruszamy na podchód. Wiecie, że już mamy czas zimowy, więc za półtorej godziny będzie ciemno. Idziemy w las.
Pierwszy zwierz już jest. Szliśmy trzysta metrów i spod nóg nam wyskoczył zając. Leśny zając. Słuchajcie, nic się nie dzieje, cisza jest. Tylko te właśnie, o, o, te robaki nas atakują. Czyli gdzieś tu są jelenie, tu zawsze były jelenie. Wejdziemy sobie na skraj lasu i pójdziemy do tej drugiej remizy. Może usłyszymy, może ci zaczną się odzywać. Odezwał się byk. Tam. Musimy powoli iść w tamtą stronę. Na razie dwa razy, ale jak już zaczął, to dobrze. Gdzieś tam. Tylko że ten las się tam kończy, tam jest taki nieużytek. Mogą być łanie na polu. A on jest gdzieś tutaj na skraju, ale tam było słychać. Idziemy powoli w tamtą stronę. Słuchajcie, musimy... Są chyba dwa. Musimy iść powoli. Dlatego, że yy, mogą być łanie po drodze, ale tutaj fajnie, chociaż widać na jakieś sto metrów.
Spróbujemy dojść do tego, do tego buka. Bo on będzie biegał. On nie będzie stał w miejscu. On będzie krążył tutaj.
Nie widziałem innego, co się w prawo przesunął.
Tak, to a dwa są byki. Na pewno są dwa. Jeden jest tam gdzieś bardziej na skraju. Ten, co był tutaj, się przesunął, to selekt fajny byk. A podejdziemy tutaj, no i tam będziemy musieli stać i czekać, aż ustawi się do odpowiedniego oddania strzału. Tylko musimy powoli iść bardzo. Jest biały i ciemny. Teraz idziemy sobie na Z takim gęst, gęstym, że nie ma mowy o strzeleniu. Jeszcze podejdziemy z dziesięć piętnaście metrów. O, idzie. Tu idziemy.
Ale blisko przyszedł.
Blisko, nie? Udało się. <laughs> Słuchajcie, daleko żeśmy nie popolowali. Przyszedł przepięknie. To jest stary byk, to nie jest młody byk. Przyszedł nam przepięknie na czterdzieści metrów. Miałem go tak na sztych, złapałem łopatkę. Pięknie będzie było chyba tą rakietę widać, nie?
No, no, no.
Przebieg sześćdziesiąt metrów i, i tam powinien zgasnąć. Damy mu chwilę. Także <laughs> przepiękny podchód. Przepiękne polowanie. <laughs> Słuchajcie.
Najlepsze jest to, że to chyba piętnaście minut mam longiem non stop.
Cały czas?
No, no to nie wyłączałem, bo nie było... O, jeszcze biegnie.
Ładnie. Nie będziemy chyba nic czekać.
Przepiękne polowanie. Idziemy do naszego Daniela. Przepiękny byk z wąskimi łopatami, nie szerokimi. Zęby jeszcze nie patrzyłem, ale już widzę, że to nie jest młody byk. No, powiem wam, że przepiękne polowanie. <laughs> To jest właśnie to, że polowanie na Daniele ma ten swój urok, że możecie polować w ciągu dnia. To bekowisko trwa jakby cały, cały dzień. Jeżeli traficie dobrze, to yy, można przyjechać o godzinie dwunastej w południe, one też bekają. Ja miałem rozterkę. Ta remiza, tamta remiza, tamta. <clears throat> I mówię do Michała, gdzie jedziemy? Padło, że tutaj. No mówię, dobra, to jedziemy tu. Yy, no i udało się. Udało się upolować pięknego byka Daniela.
I to jest ciekawe, tam gdzie ostatnio byliśmy.
Tak, tutaj to jest to boisko, które było jednym z poprzednich odcinków. Z Mariuszem tu chodziłem. No ale ewidentnie u nas, już wam mówię, mm, u nas to jest wszystko później. Ja wiem, że gdzieś tam na, w Polsce te Daniele potrafią już dwudziestego października być to apogeum. U nas teraz jest to apogeum tego bekowiska. Więc zawsze warto poczekać ten czas. Ja to zawsze... U nas było tak, przypadało trzydziesty.
A który dzisiaj mamy?
No, bo u nas zawsze w okolicach Wszystkich Świętych to apogeum bekowiska było zawsze. E, więc to jest ten najlepszy czas. Jakby trzy dni przed Wszystkimi Świętymi, trzy dni po. Miałem jednego, nie wiem, kiedy strzeliłem ostatniego byka u siebie w kole. Nie wiem, z trzy lata temu może? Cztery? Nie wiem. Yy, więc tak średnio co chyba trzy cztery lata udaje mi się upolować byka. I tym oto pięknego Daniela podejdziemy sobie bliżej, udekorujemy i zrobimy fajne, fajną sesję zdjęciową, bo w końcu ten las wygląda jak jesień. W końcu się liście zrobiły żółte, chociaż jest jeszcze bardzo dużo zielonych i w końcu wygląda tak czysto bekowiskowo. Ciekawe, czy Blazer w kaszkiecie zrobił miejsce na złom.
Nie zrobił. Będzie pod spodem. Także polowanie nasze dzisiaj dobiegło końca. Na sam koniec, zanim sobie jeszcze porozmawiamy, bo jeszcze mam do Was jedną sprawę, powiem Wam, co szykujemy dla Was. Natomiast chcę bardzo serdecznie pozdrowić dwóch widzów, fanów, takich zagorzałych. Teraz będzie się, ukaże się Wam ich zdjęcie. Chłopaki z Nysy, dwóch braci. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Jesteście mniej więcej w wieku moich dzieciaków. I tutaj na prośbę wujka Pawła i wrzucamy do odcinka, żeby promować to polowanie z dzieciakami. Nie w zasadzie, żeby zabierać ich do lasu, ale że wśród widzów, którzy są, wśród naszych widzów są również osoby tak młode, ale mające tak ogromną pasję, że myślę, że no musimy to pokazywać. Ja byłem, zawsze jestem za tym, żeby takie rzeczy pokazywać dzieciakom łowiectwo, pokazywać im prawdziwe, prawdziwe, nie chodzi o strzelanie, nie chodzi o polowanie, ale tą polską przyrodę, żeby można było ich zabierać. Więc nagrywam te materiały i najbardziej mnie cieszą i proszę się tutaj nie obrażać, ale widzowie właśnie ci najmłodsi, bo to od nich, to jest przyszłość, to trzeba patrzeć z perspektywą kilkunastu lat, to właśnie od nich zależy, jak to łowiectwo będzie, będzie kiedyś wyglądało. Także pozdrawiam Was, chłopaki. Yy, oglądajcie, jak yy, znajdziecie się w odcinku, to skomentujcie, a możecie maila, maila napisać, to wyślemy Wam ga- gadżety od nas. Także co, my się bierzemy do pracy. Yy, a jeszcze Wam jedno powiem. Co, yy, no bo już mamy, rykowisko już jest za nami, już jest historią. Bekowisko dla mnie już też jest historią. W tym momencie po naciśnięciu spustu yy, zakończyłem polowanie na Daniele. Mamy przed nami, no co, polowanie na jeleniołanie. Mam taki pewien pomysł i też czekam na Wasze komentarze pod tym odcinkiem, ponieważ zależy mi na tym, żebyście wyrazili swoje zdanie, ponieważ chcę sobie zrobić taki jeden wypad w góry. Powiedzmy łowiectwo trochę bushcraftowe, bez Michała. Także yy, pójdziemy sobie, wezmę sobie tylko kamerę Sony, wezmę Borysa, weźmiemy GoPro i pójdziemy w góry pochodzić na cały dzień. Yy, jakbyście chcieli takie polowanie, yy, tam nie będzie za dużo gadania, tylko będzie dużo łażenia. Yy, jak oczywiście coś spotkamy, to skomentuję, tak? Natomiast yy, tak myślę, czy nie, nie zrobić tego takiego odcinka zupełnie jakby z innej strony, bez, yy, bez operatora, z punktu widzenia GoPro, ale oczywiście Sony też wezmę, tą starą kamerę.
Jak coś dalej będzie, żeby to po prostu nagrać. Na broni sobie założę shotcama i wtedy, żeby taki materiał powstał okiem myśliwego, wybiorę się na cały dzień, pójdę sobie w góry, pójdziemy sobie od świtu do nocy. Także dajcie znać, czy jesteście, czy chcielibyście taki materiał, żeby coś zmieniać, tak? Bo nie chcę monotonii, więc chcę, żeby coś było cały czas coś nowego. Przetestujemy nowy termo Zeissa, już wam powiem, ja już testuję. Jest kozackie. D T I sześć na czterdzieści, no jest, jest kozackie naprawdę, więc zobaczycie niedługo w odcinkach nowego Zeissa. No i co? Będziemy polować na dziki, na sarny, będziemy, więcej będziemy polować w dzień, od razu wam mówię, w nocy od czasu do czasu wyskoczymy, ale więcej będziemy polowali w dzień, na zwierzynę płową, na łanie, na łanie Daniela, na kozy, na łanie jelenia, także się pokręcimy po łowisku więcej. No i co? I chyba kończymy. Pozdrawiamy tu kolegę Mariusza, zaraz mu wyślemy zdjęcie, bo dzisiaj sufit maluje, słuchajcie. On będzie, dzisiaj musi akurat sufit malować. Nie może malować jutro, jak będzie padać, tylko musi dzisiaj malować sufit, bo to on miał tego byka strzelić, a nie, a nie ja. E...
Ale nie masz mu za złe, że, że strzeliłeś.
Nie, absolutnie. No ja chciałem, ja chciałem, próbowałem z nim wszystko, ale on sobie wymyślił malowanie sufitu. Więc możecie go pozdrowić albo mu wałek wysłać. E... W każdym bądź razie e... jakby nie mógł malować od siedemnastej, nie? Jak się zrobi ciemno, tylko on musiał malować od szesnastej. Ja mówię, no to maluj sobie ten sufit. Ja idę na Danielę, bo jutro będzie padać. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Także do zobaczenia i dashboard.